Cześć kochani, witajcie na Polach Książkowych. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym bookhaulem, jakby ten ogrom książek w czerwcu to było za mało. Dobra, no to co? No to lecimy. Trochę poczyniłam zakupów w księgarni Bonito. Mieli ogromną, ogromną wyprzedaż na wydawnictwo MG, dlatego tych książek będzie tu najwięcej. Mam też kilka książek, których już nie było w innych księgarniach, dlatego je kupiłam taka wystraszona myślą, że więcej ich nie dostanę. Dobra, to zaczynamy. Dobra, czyli będę brała to, co mam pod ręką akurat. Pierwszą książką jest to Porwanie Edgarda Montary. To jest reportaż z wydawnictwa Czarnego. Ta książka jest o tym, jak państwo kościelne porwało żydowskiego chłopca z rodziny, żeby go nauczać. Ogólnie państwo kościelne bardzo długo praktykowało takie rzeczy, ale ta historia mnie zaciekawiła. Kolejne dwie książki to są książki Andy'ego Weira, czyli Marsjanin i Artemis. Czaję się jeszcze na projekt Hail Mary, ale książka Marsjanin mi się bardzo spodobała i właśnie jest to jedna z tych książek, której już praktycznie nigdzie nie ma dostępnej online. A w cenie okładkowej średnio, średnio lubię kupować książki. Dobra, a Artemis słyszałam, że jest do kitu, ale nie będę miała tylko jednego Marsjanina na półce. Jak i tak chcę jeszcze projekt Hail Mary, no to już chcę mieć wszystkie trzy. <laughs> To proste. Dobra, i kolejna książka jest to komiks, który kupiłam dla mojego męża, czyli Wiedźmin Dom ze szkła, to jest tom pierwszy. I tutaj może przy okazji pokażę Wam, jak wyglądają mniej więcej ilustracje w środku. Ja jestem bardzo zaciekawiona tym, na pewno przeczytam. Bardzo lubię Wiedźmina. Zostały mi jeszcze dwie części do przeczytania. Pani Jeziora i Wieża Jaskółki. Kolejne dwie to też jest jakby powiedzmy, że z serii, czyli Remark, Łuk Triumfalny i Na Zachodzie bez zmian z wydawnictwa Rebis. Te książki też chyba zaczynają być coraz trudniej dostępne, w sensie wiem, że z tej serii wyszło jeszcze kilka książek, ale one chodzą na OLX-ie po jakichś strasznych kwotach i no, dlatego chciałam je kupić. One są, słuchajcie, w obwolucie.
I tak wygląda pod obrotu. W ogóle mam tutaj zniszczony róg. O tu, ale to tylko i wyłącznie dlatego. Już nie chciałam się wykłócać z tą panią. I w ogóle, bo w punkcie odbioru w Bonito wszystkie te książki spadły na ziemię. No i niestety dla dwóch książek oberwało się najbardziej. I Tyrmand Zły. Jest to książka, która <clears throat> może nie tyle, co ja ją chcę przeczytać, ale chciałabym mieć na półce. Chciałabym też mieć na półce pozostałe z tego wydania książki Tyrmanda. Może kiedyś przeczytam. Na razie jest to taki za gruby kloc, żebym się za niego zabierała. Chyba bym musiała mieć bardzo jakąś, wiecie, dobrą taką recenzję, żeby to przeczytać. Ale jakoś tak, no, na razie tak, nie. Następne dwie książki to w zasadzie jest jedna książka, dlatego że to są Nędznicy. I znowu tutaj mamy wydawnictwo MG, jak ja już wspomniałam. No, bardzo, bardzo duże promocje była na to wydawnictwo, chyba 50%, więc super. I akurat trafiłam na tą promocję tylko i wyłącznie dlatego, że szukałam hrabiego Monte Cristo, o którym zaraz Wam wspomnę, i zobaczyłam, że jest w dużo niższej cenie niż w Empiku. Dlatego i zobaczyłam, weszłam i patrzę, może przecena na MG, no i tak miałam nie kupować właśnie z tego wydawnictwa nic, ale ma tyle fajnych, już potwierdzonych, wiecie, potwierdzonych książek, że stwierdziłam, że w sensie chodziło tam, było jakieś zamieszanie z tłumaczeniem, że tłumaczka zmieniła zakończenie w jednej z książek i tak dalej. I tak się zraziłam trochę do tego wydawnictwa, ale jest okej. No hrabia Monte Cristo, jak czytam, super napisany. No i właśnie tutaj przechodzimy do hrabiego Monte Cristo. W Bonito kupiłam część pierwszą i część drugą. A za 15 zł chyba kupiłam na OLX-ie Martwa ręka, czyli Upadek hrabiego Monte Cristo. W ogóle no, jeżeli chodzi o tłumaczenie hrabiego Monte Cristo, to jest przecudowne, słuchajcie, naprawdę. No i jak jesteśmy przy Dumasie, no to jeszcze chapnęłam Trzech Muszkieterów. W cudownej, cudownej promocji jeszcze książki jakieś tam za 10 zł chyba do minus 70%, jakaś jeszcze była taka przecena. Kupiłam trzy książki Marqueza, czyli Raport z pewnego porwania, Jesień Patriarchy i Szarańcza. Do tego jeszcze z wydawnictwa MG Stara baśń, ta książka mnie mega, mega ciekawi. Nie oglądałam nigdy filmu, ale podobał się mojemu mężowi, więc stwierdziłam, że czemu nie, przeczytam.
No i księga Tęsknot Sue Monk Kidd. Jest to opowieść o tym, że Jezus ma żonę i jakby wszystko, jakby są dzieje spisane właśnie chyba z perspektywy tej żony. I słyszałam, że jest to bardzo piękna książka, dlatego też postanowiłam ją nabyć. I jedziemy, słuchajcie, z kolejnymi książkami od wydawnictwa Czarnego. To są reportaże odnośnie miast, miejsc, bardziej takie podróżnicze. Zainteresowałam się tym ze względu na to, że jedziemy właśnie do Apulii i jest właśnie o Apulii opowiada książka Gdzieś dalej, gdzieś indziej. Ja ją zaczęłam już czytać i ona jest szalenie po prostu mądra, życiowa, taka wiecie, naprawdę z takim bardzo wielkim duchem podróżniczym, który uświadamia nas, dlaczego jeździmy w pewne miejsca i tak dalej. No, kocham ten styl, jakim jest napisana. Dalej mamy Szczury z Via Vento. Tutaj chyba to jest o Rzymie. Ogólnie chyba Włochy. Rzym, Siena, Matera i Cilento. Następna Wyspy Odzyskane, czyli Wolin i Nieznany Archipelag, czyli tutaj o Polsce trochę. No i Praga, czeskie ścieżki. Też do Pragi mamy zamiar pojechać, dlatego stwierdziłam, że na pewno się zaciekawię tą książką. Dalej mamy kolejną książkę z wydawnictwa MG, czyli Pani Walewska. Nie zgadniecie, dlaczego ją kupiłam. <laughs> Bo moja babcia piecze ciasto Pani Walewska. I ja byłam bardzo zainteresowana, dlaczego ktoś nazwał ciasto Pani Walewska. I stwierdziłam, że przeczytam, bo czemu nie? <laughs> Nie pytajcie. No i kolejny reportaż, czyli Wakacje Gwiazd w PRL. Cały ten szpan, Krystyna Gucewicz, to jest chyba pierwsze nazwisko, które wymieniłam tutaj. No może nie pierwsze, ale jak już wspomniałam wcześniej w którymś filmie, interesuje mnie to, co było kiedyś, jak było kiedyś, taka nostalgia i tak dalej. I stwierdziłam, że bardzo chętnie poczytam tę książkę. Oprócz, słuchajcie, tego wszystkiego kupiłam jeszcze na OLX-ie. Przepraszam, ja to dopiero robię unboxing z Wami. O matko, mam całe ręce różowe od torebki z Hebe. To jest, słuchajcie, książka, dlatego że ja czytałam ostatnio Okej, dobra. Czytałam ostatnio właśnie Kirkę i Iskrę Bogów, no i tak opowiadałam koledze z pracy, że jestem teraz wkręcona w ten temat i tak dalej. I on do mnie mówi, o to <laughs> przeczytaj mitologię Gravesa. I ja tak, okej, dobra. I się okazało, że Robert Graves napisał jeszcze, Graves, sorki, napisał jeszcze kilka powieści odnośnie mitologii greckiej. No jakby on był strasznie ogólnie zajarany tematem mitologii, to był chyba antropolog. Nie wiem, czy nie mylę pojęć, ale <laughs> właśnie mi tak zareklamował. No ta jego mitologia grecka, tam jest dużo seksu i przemocy, spodoba ci się. Ja tak, <laughs> okej, niech będzie. Ale jak szukałam tej mitologii na OLX-ie, zobaczyłam, że właśnie, że są dwie książki Roberta Gravesa, czyli Ja Klaudiusz i Klaudiusz i Messalina. Są to właśnie książki opowiadające o starożytnej Grecji, czy tam mitologicznej. Nie wiem dokładnie, po prostu się zainteresowałam. No tak wiecie, śmierdzą starą książką. Oprócz tego przyszły do mnie jeszcze dwa atlasy kosmosu i dwie książeczki dla Antosia, ale nie będę Wam ich pokazywać, bo są w pokoju gdzieś śpi Antoś, więc już nie będę tam chodzić. Ale z bajek dostaliśmy, znaczy dostaliśmy, wiecie, ja to kupuję, <laughs> tylko że przyszły do nas z bajek Nemo i Księga Dżungli. Chciałam Wam jeszcze pokazać książki, które zamówiłam po angielsku, ale niestety jeszcze do mnie nie dotarły. Jest to dawno temu w Hollywood, czyli Once Upon a Time in Hollywood, napisane przez Quentina Tarantino. Jest to na podstawie filmu, nie mam pojęcia, czy to jest scenariusz, czy to jest książka, ale bardzo chcę to przeczytać. Jestem ogromną fanką Quentina. I kolejne dwie książki to są te Before the Coffee Gets Cold. I one były też jakieś śmiesznie tanie. No i ostatnia książka jest to tutaj właśnie do tej mojej serii, do tych zielonych, czyli wiosenna seria, czyli Sherlock Holmes mi został do zebrania. Jeszcze tak ja z przyszłości, bo byłam tam, teraz jestem tu, a już mi się nie chce wyciągać statywu. Nie nagrała mi się jedna część book haulu, dlatego <laughs> dogrywam. Dobrze. Mamy tu jeszcze Płonącego Boga od Rebeki Kuang. Nie czytałam jeszcze tej części, ale za to już przeczytałam poprzednie dwie i naprawdę bardzo mi się podobały, jednak nie polecam słuchać w audio. Ja nie byłam w stanie w audio się wciągnąć, musiałam się w połowie Republiki Smoka przerzucić na książkę i wtedy dopiero się wciągnęłam. Kolejna książka, czyli Pieśń o Achillesie Madeline Miller. I przeczytałam kilka i naprawdę bardzo się wciągnęłam i mam nadzieję, że ta książka również przypadnie mi do gustu. Charlotte Bronte i Dziwne losy Jane Eyre. Jak zauważyliście, te trzy książki, które właśnie Wam przedstawiłam, są to książki, które do mnie dopiero dotarły po poprzednim book haulu, ale ja już je miałam zamówione w trakcie tamtego <laughs> book haula. Także doszły do mnie i dlatego Wam je pokazuję. No i teraz książki, które zamówiłam do mojego maratonu letniego, czyli Zanim Cię zobaczę. I to już przeczytałam i mogę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo, bardzo fajny romans. Na pewno taki fajny, odprężający. Szybko się czyta, ma bardzo króciutkie rozdziały. Polecam. Beach Read też przeczytałam. Podobał mi się trochę mniej, ale też bardzo jakby byłam mocno w fabule, także też jak najbardziej czytajcie. No i włoskie Love Story to jest chyba jedyna polska książka, którą zamierzałam przeczytać w tym moim TBR-ze letnim i zabieram ją ze sobą do Włoch. I ostatnia z tego zestawienia, czyli Perfekcyjna rodzina. To jest taki trochę chyba nawet thriller i w ogóle. No jestem ciekawa, jak ta książka wypadnie. Dobrze, a zatem już poznaliście wszystkie książki, które do mnie dotarły od poprzedniego book haula. Mam nadzieję, że coś z tych książek wybierzecie dla siebie, coś sobie kupicie. Ja naprawdę jestem ciekawa praktycznie ich wszystkich. Niektórych bardziej, niektórych mniej, dlatego że niektóre mnie przerażają bardziej, może tak. I może myślę, że nie jestem gotowa na taką literaturę. O, ale warto mieć u siebie książki, które są klasyką. Pamiętajcie o tym, dlatego że nigdy nie wiadomo, kiedy klasyka się przyda, no bo niestety romanse nie są jakieś To nie są książki, które przetrwają, wiecie, wszystko, a klasyka jak najbardziej. Uważam, że fajnie jest znać takie, wiecie, konteksty z literatury klasycznej. Na pewno można gdzieś tam, wiecie, nawet zabłysnąć w towarzystwie. Dobra, dzięki Wam bardzo za uwagę i na razie.